Smród nieumarłych roznosił się po lesie jak złowrogi cień, zgnilizna przenikająca każdy zakątek Eversong Woods. Zostali odcięci, choć jeszcze nie odkryci. Ich misja, choć pogrzebana w zgliszczach klęski, nie została zapomniana. Wciąż walczą, prowadzeni niezłomną wolą przetrwania. Mycah'el BeNew, dowódca drużyny, wiódł swoich towarzyszy przez złote lasy Quel'thalas. Teraz jednak siedzą w mrocznym jarze, wyczerpani, opatrując ropiejące rany zadane plugawą bronią nieumarłych. Wiecie, dlaczego walczymy? Mycah'el spojrzał na towarzyszy, a w jego głosie pobrzmiewała nuta gniewu i determinacji. Dla naszej kultury, dla magii, którą pielęgnujemy od wieków. Nie oddaliśmy jej Kaldorei, nie poddaliśmy się ich druidycznej tyranii. Pamiętacie dzień, w którym nas wygnano? Dzień, w którym Datremar Sunstrider rzucił wyzwanie Malfurionowi? Zgromadzeni wojownicy słuchali w ciszy, gdy głos dowódcy przebił chłodną noc. Byłem wtedy dzieckiem, ale pamiętam, jak Sunstriderowie poprowadzili nas ku nieznanemu. Wyruszyliśmy przez bezkresne morze w poszukiwaniu nowego domu. Zabraliśmy ze sobą dziedzictwo, fiolkę wody ze studni wieczności, symbol naszego oporu i źródło naszej mocy. Dzięki niej przetrwaliśmy głód magii, który mógł nas pożreć. Dla tej magii walczymy, dla słonecznej studni, która stała się sercem Quel'thalas. Nie oddamy jej za żadną cenę. Mycah'el zamilkł na chwilę, wzrok utkwiony w odległych pożarach, których łuna drżała na horyzoncie. Gdy dotarliśmy na brzeg Lordaeronu, nasze nadzieje szybko zderzyły się z nowym koszmarem. Coś złowrogiego czaiło się pod polami Tirisfal, mrok tak głęboki, że musieliśmy szukać dalej. Wreszcie znaleźliśmy tę ziemię, Quel'thalas, miejsce, które stało się naszym domem, choć opłaconym krwią. Jego głos przeszedł w ton pełen nostalgii, gdy zaczął opowiadać o dniu, który zmienił losy jego ludu. To był dzień, który pamiętam jak dziś. Gdy dotarliśmy do ziem, które miały stać się naszym domem, Datremar zgromadził najpotężniejszych magów spośród naszego ludu. W miejscu, gdzie słońce wznosiło się najjaśniej, powstała słoneczna studnia. Magowie użyli mocy fiolki z wodą ze studni wieczności, by stworzyć nowe źródło energii. Źródło, które miało podtrzymać naszą egzystencję i wypełnić pustkę pozostawioną po oddzieleniu się od Kaldorei. Mycah'el zamknął oczy, jakby widział to miejsce przed sobą.
Słońce tego dnia zdawało się jaśniejsze niż kiedykolwiek wcześniej. Promienie przebijały się przez korony drzew, malując złote wzory na ziemi. Gdy magowie wypowiedzieli ostatnie słowa zaklęcia, ziemia zadrżała, a jasne światło eksplodowało z fiolki. Promień mocy wystrzelił ku niebu, a w powietrzu unosiła się energia, która wypełniła nas magią. Czułem, jak świat wokół nas się zmienia, jak wszystko zyskuje nowy blask. Wojownicy wokół niego wstrzymali oddech, wsłuchując się w opowieść. Głos Mycahela przybrał ton pełen dumy i smutku. Nie zapominajcie o tej krwi. Walczyliśmy za Mani, dziesięciu trolli na jednego z nas. Byli nieustępliwi dzicy, ale to nasza magia przechyliła szale. Wielka Rada odcięła korzenie tej prymitywnej hordy, a my zwyciężyliśmy. Przez chwilę milczenie spowiło obozowisko. Elfowie wpatrywali się w ogień, rozmyślając o opowieściach Mycahela. To, co w świecie śmiertelników jest owiane legendami, dla nich było wspomnieniem przepełnionym bólem i chwałą. Dlatego walczymy. Mycahel zerwał ciszę, jego głos nabrał twardości. Nie dla nas, lecz dla tych, którzy przyjdą po nas, dla naszego dziedzictwa i naszych przodków. Quel'thalas pozostanie nienaruszone, a słoneczna studnia nigdy nie zgaśnie. Słowa Mycahela odbiły się echem po lesie, a w sercach zebranych zapłonął nowy ogień. Choć noc była cicha, walka jeszcze się nie skończyła. Mam nadzieję, że opowieść snuta przez Mycahela BeNew przypadła wam do gustu. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić komentarza i zaobserwować profil. Dzięki temu będę mógł tworzyć jeszcze więcej podobnych materiałów w przyszłości. Pozdrawiam i do mrocznego usłyszenia.
Za zrealizowanie odcinka serdecznie dziękujemy naszym Patreonom.